Bo Lwów potrafi wspomnienia, piosenki i wiersze zamieniać. Bo Lwów zna sztuki i sztuczki, dla wielkich i całkiem maluczkich. Od wieków po scenach i scenkach włączyła się lwowska piosenka. Zbierała wiwaty i brawa, aż przyszła, by zabrzmieć dziś dla was.
W ogrodzie restauracji Kupol odbył się wieczór z udziałem lwowskiego kabaretu Czwarta Rano. Występ poprzedziła projekcja filmu Michała Waszyńskiego Wielka droga, którego fabuła związana jest z losami armii generała Andersa.
Spotkaliśmy się z lwowską publicznością z dwóch powodów. Po pierwsze, zaprosiliśmy na film, który intrygował nas od dawna, bardzo go lubimy, nazywa się Wielka Droga, to film z 1946 roku, ale nigdy nie pokazywany we Lwowie, chociaż film bardzo lwowski, bo po pierwsze we Lwowie się rozpoczyna, lwowiacy w nim występują, znakomita lwowianka Renata Bogdańska gra główną rolę.
Po projekcji odbył się koncert przygotowany przez kabaret Czwarta Rano. Artyści sięgnęli po utwory, które towarzyszyły żołnierzom w czasie wojennej tułaczki podczas II wojny światowej.
Daj mnie, to ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas.
W programie znalazły się również utwory współczesne związane z lwowską tradycją kabaretową.
Jeżeli chodzi o Sławka Gowina, to już chyba nie ma bardziej wszechstronnego artysty, który z jednej strony czerpie z tej jakby najlepszej tradycji, najlepszej spuścizny jakby polskiej muzyki rozrywkowej, w tym najlepszym tylko znaczeniu, a jednocześnie dodaje do tego od siebie coś, co jakby dodatkowo jeszcze to ubogaca, no, czy dodatkowo jeszcze nadaje temu taki współczesny i naprawdę na najwyższym poziomie sznyt.
Lwowski kabaret Czwarta Rano działa od 10 lat. To polsko-ukraiński zespół występujący w języku polskim, który mimo trwającej wojny nie zawiesił działalności. Repertuar zespołu nawiązuje do tradycji Mariana Hemara, Emanuela Szlechtera oraz twórców Wesołej Lwowskiej Fali. Obejmuje nie tylko piosenki okresu międzywojennego, ale również współczesne.
Pan Bóg równo powierzył to miasto mężnym chłopcom i dzielnym niewiastom. Dodam za Przywiesiek niewielki, że we Lwowie są fajne kumpelki.
Drogie panie, szanowni panowie, wyglądacie jak młodzi bogowie, a tę prawdę zna każdy Bóg młody. Nie wypada w Lwowie pić wody.
Chociaż Pełtew pod ziemią dwa wieki, ciągnie wszystkich we Lwowie do rzeki. Bowiem Lwów, co tu kryć, wola Boża, będzie rzeczkę ziemniaczka lub zboża. Pamiętajcie więc, młodzi bogowie, Pan Bóg chciałby się bawić we Lwowie, ale kiedyś nasz Stwórca ma czas, od zabawy we Lwowie ma nas. Jeśli kumpla tu masz lub kumpelkę,
na swej drodze spotkacie butelkę. Gdyby tego wam było za mało, śledź do was przypłynie i sało. Dzięki Bogu Lwów tyle ma zalet, a największą jest Lwowski kabaret.